Apelujemy do wszystkich kierujących pojazdami na drogach powiatu ostrzowskiego, ale również na innych drogach o zwrócenie szczególnej uwagi przede wszystkim na rowerzystów, na osoby piesze, a także o to, żeby ściągnęli nogę z gazu. Pamiętajmy, że podczas świąt jest wzmożony ruch i niejednokrotnie nasza uwaga może być mniejsza. Jednocześnie apelujemy o ewentualne spożywanie alkoholu, żeby nie pokonało naszego zdrowego rozsądku. Pamiętajmy, że osoba kierująca pojazdem pod wpływem alkoholu stanowi zagrożenie nie tylko dla siebie, ale też dla innych kierujących oraz pasażerów przebywających w pojeździe. Wiadomo, że okres świąteczny wiąże się z tym, że wyjeżdżamy do rodzin, opuszczamy nasze domy. Pamiętajmy, aby je właściwie zabezpieczyć, aby zamknąć dom, aby zamknąć okna, aby zakręcić wodę oraz wyłączyć gaz.